Jejich fyzickou činností.
Polski, głównie na Pomorzu i w Wielkopolsce.
Faktów. Lecimy dalej z tym, nie cofamy się do tyłu. Ciemna strefa. Ciemna strefa. Nie rozkminiaj, co nie tyczy, w to nie wnikaj. Kombinuj, rób swoje z fartem, szybko znikaj.
Każdy uzależnia, przekonał się na sobie, tak jak twarde narkotyki, znowu sam ci to powie, że nie warto próbować niektórych kurwa rzeczy, w tym wali trzy dni z rzędu wydać hajs na
Ciemna strefa rapu sztandar.
Dla ciebie ziomek, nie, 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 nieważne jaki czas.
Czekać.
Ten numer stylem napierdala jak seria
Nie jeden nie rozumie, że chwila i cię nie ma. Życie kruche bywa ciężkie, wtedy lepiej je docenia. To szczęście ma kostucha, obserwuje, czeka, by zajebać kosę. Co tych ludzi tutaj gubi? Czy zwykła pewność siebie, czy chęć bycia kimś innym? Zimny oddech na karku, gdy, gdy czuję stres. Zimny oddech na karku, ty, ty wiesz jak jest. Czuję smak prawdy dotyk, kiedy przypominamy to nietoperz miejski sort, H Z O P Z. Ty chciałbyś od życia wiele, gdy nie dajesz nic. Taka kolej rzeczy, pomyliłeś z fartem zysk. Życie wali mocno w pysk, codziennie to dostrzegam i nie wmówisz mi, że co widzę, tego nie ma. A widzę kurwa wiele, bo patrzę się jak zmieniam, widać to gołym okiem.
Po to by wam nigdy między szyki nie wdarł się hardcore. Gdyby tak nasz rząd podchodził właściwie, licząc się z nami, żylibyśmy tu szczęśliwie. Tak to wszystko widzę i to tyle. Cokolwiek byś nie robił, przed Bogiem nic nie ukryjesz.
Jedna droga, wymierzam, właściwie trzymam los w swoich rękach, trzymam prawdziwe nie zginie, co szczere to dotrze, na końcu zwycięstwo.
To nie wie nikt, lecz
Wiadomo kto jest kto, my jesteśmy ludzie swoi. Pozdrawiam wszystkich, elo.
Świeża krew, świeża krew, budzi się, naciera w miasto. Się naciera w miasto.
Poszerzam, rozkminiaj nasz schemat, rusz swoją banią, gdy wchodzimy na beat. To ciary przechodzą dranią, zostaw ją w spokoju, ta pętla jest moja. Siekam wersy każdego moja. Być może matka głupi powie żyć, jak spokojnie nerwy studzić i za późno się nie zbudzić, bo żyjemy tylko raz.
Dzień sobotni weekend, ten dzień zaczynam. Staję się
Ogarniam szybki telefon do Szyma, na nagrywkę trzeba dymać, nie ma co się opierdalać. Zwrotka napisana, w pociąg siadam, sram na kanalia. Biorę Kamila buchem pod łóżko umilam. Pierdolę S K N, bo ekspresem jestem chwila. Pełen chilla w mój kierunek, z mała mi chwila, a do Szyma się wbijam. Leci nowa kawalina, zwrota gościna, z Warszawy do Lublina.
T T W M i siła głosu prawdy. Niech doceni to każdy, który tego rapu warty. Los rozkłada karty, czasem bywa przejebany. Idziemy przez życie, damy radę. Ziomeczku z fartem, trzymaj się, nie poddawaj. Kiedy upadniesz, to wstawaj. Jak upadniesz, to wstawaj.
Znowu rejestruję wokal, daję radę, to dla mnie ważne iść do przodu, ciągle zamieszanie. Czas do rapu, prawdy dla kumatych.
Po pierwsze, żyjesz, żyjesz jak możesz. Ostatnie pytanie, uświadom to sobie, niczego nie oddawaj, chroń swe zasady.
Drogą, drogą, moja własna wartość. Z tym się utożsamiam, tylko z tym dobrze się czuję. Idę, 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 idę wciąż tą samą drogą, drogą, drogą. Daję ci ten syf, który znów przenika głowę. Po swojemu ziom, jak chcesz, rób to sobie. Jeśli szczere są intencje, ja wkładam je w rap. Nie wierzysz, to masz więcej. Nie wierzysz w mojej siły, gadasz ciągle na mój temat. Stajemy twarzą w twarz i od razu ciebie nie ma. Dziś na poważnie daję rap. To osiedlowy styl, to czujesz, kiedy słuchasz. Do końca.